Hej, z tej strony Krzysiek z Pędziwiatra, obok jest biegacz Piotrek. Witamy Was w Lesie Zwierzynieckim, gdzie rozpoczynamy już w poniedziałek Leśną Triadę. Nasz pierwszy bieg spośród trzech. Zaprezentujemy Wam dzisiaj trasę biegu, żebyście się nie pomylili i przy okazji zobaczyli, jak pięknie w lesie jest, jak warto zadbać o aktywność i ruch. Jak wiecie, trasy zwierzynieckie są już wytyczone. My wpadliśmy na pomysł, żeby poprowadzić trasę tędy, którędy biegnie pomarańczowa linia, ale żebyście wiedzieli, musimy tę strzałki troszeczkę odwrócić. Zaczniemy więc nie w tą stronę, a zaczniemy tak, jak chociażby ma miejsce parkrun, czyli zaczniemy biec tędy do kamienia, obiegujemy kamień, biegniemy alejką na wprost, obiegujemy dużą część parku i później zaczynamy taką szybką trasą z górki w kierunku kamienia, no i wracamy alejką aż tutaj. Trasa, jak widzicie, ma 2090 metrów, 2 km. Za chwilę zaprezentujemy jej profil, jak fajnie przebiega, jak fajnie będzie Wam się biegało. Tak wygląda trasa naszego biegu, za nami 2 km, trasa piękna, zielona, ciekawa, nawierzchnia super sprężysta, bardziej niż na tartanie. Dołączajcie do nas, zapisami ruszamy już w poniedziałek.
Do zobaczenia.